Cześć, ja jestem Rock, a to jest 46. odcinek z gry FIFA 13 z szybkiego meczu. A więc od razu szybki mecz. Nadal jestem z kolegą. Bierz zespół jakiś, żebym wiedział, na ile gwiazdek. 3,5, ok, no to szukam w reprezentacjach. 3,5. Tak? Tak. A więc jest Australia, a więc ja sobie Australią zagram. Domowe koszulki biorę.
In the earth there are so many wonderful treasures.
No i gramy.
You know where to dig. You find gold, diamonds.
Dobra. A więc ja zaczynam, ja jestem w żółtych koszulkach. Niecelny strzał, obok słupka. A i teraz to też obok słupka. Teraz twój błąd, ale za lekki strzał. Twój błąd znowu, ale będzie rożny tym razem. Już mnie nagrywarka informuje, żebym kończył nagranie, bo mało miejsca na dysku. Ale jeszcze chwilę pogramy, chyba ten odcinek jeszcze damy radę. Strzał obok słupka. Piękne podanko. Strzał obok słupka. A i teraz niepotrzebny faul. I żółta kartka karnej. Za mocne to dośrodkowanie.
Teraz piękne podanie, strzał i jest pierwsza bramka. Holman. Uderzenie i będzie rożny. Uderzenie. Uderzenie i nie ma. Odbiło się od leżącego zawodnika. Teraz za lekko i niecelnie. Teraz twój błąd i będzie rożny. Strzał, ale niecelny. Odbity od zawodnika. Kehil. I wybronił to bramkarz. Valerii. I obok słupka. Teraz twój błąd, Kehil. I jest 2-0. Kehil. Będzie wolny. Broskue. Rożny. Uderzenie. I ponad bramką wysoko. Czysto w piłkę było. Nile. Nile, strzał. Ale to było za lekkie. Kehil. Odebranie piłki. Kehil jeszcze raz. Kehil strzał swojego spalony.
Uderzenie, ale za lekkie. Brzydka pogoda. Stąd takie uderzenia. Holman. Holman ponad bramką. Teraz niepotrzebny faul. Będzie żółta kartka dla Neila. Dało się wybić. Nie na długo. Ale udało się przejąć znowu. Znów nie na długo, bo Granada znowu była w posiadaniu piłki, ale udało się. No i koniec meczu. 2-0. Zaraz zaczynamy drugą połowę. Wilkshire. I druga połowa się znakomicie zaczęła. Holman, druga bramka. 3-0. Teraz piękna akcja. Ale teraz niecelne podanie. I strata piłki. Teraz źle. Bramkarz. Będzie jeden gol. A więc jest 3-1. A i teraz chciałem sam to zrobić, ale nie wyszło. Będzie 2. Będzie. Będzie. Nie będzie. Będzie rożny. Teraz pięknie Cahill wyszedł. Piękne podanie do Brosque. Teraz szybko Brosque schodzi na dół. Strzał. I od słupka piękna bramka 4-1. 62 minuta.
Piękna by była akcja, gdyby przeszedł z tą piłką, ale się nie udało. Teraz się tam rzucają po sobie. Dobieg. Piłka w przód. Teraz pięknie do Brosque. Brosque. Nie będzie bramki. Będzie out. Dla mnie. Wrzutka. Ale nic z tego. Teraz niebezpiecznie, ale niecelny strzał. I tutaj będzie wolny. Nie udało się tego dotknąć głową. Mecz powoli dobiega końca. Ale może jeszcze uda się strzelić bramkę. Brosque. I za mocno. Kurde, teraz niebezpiecznie. Będzie gol? Nie będzie, bramkarz wyszedł. Szybko teraz do przodu. Ale znowu niecelnie. Wybicie. Przyjęcie Australii. I znowu wybicie i out. Niedokładnie teraz. I będzie gol? Nie będzie. Będzie wolny. Niecelny strzał.
Teraz piękne podanie do Brosque. Brosque sam, strzał i mamy piątą bramkę w ostatnich minutach meczu. 5-1. Czy będzie 2? Nie będzie. Będzie chyba out, chyba że dolecą tam. Doleciał jeden zawodnik Australii. Ale znowu przejęcie i koniec meczu. Wygrana 5-1. A więc ja się będę powoli z wami żegnał. Pamiętajcie o Facebooku, o stronie internetowej, linki w opisie. Ja się z wami żegnam, cześć.